Cześć, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić sobie customowy cursor, w sensie nie tak do końca customowy, bo, bo w sensie można sobie pobrać tam jakieś kursory. Link do strony będziecie mieli w opisie. Teraz sobie wpisujemy na przykład Chroma cursors, albo nie, to samo Chroma. I teraz wybieramy, który chcemy. Na przykład ja mam ten. No i dobra, klikamy. I tutaj, tutaj klikamy tak, download. Ja już tam pobrane, więc nie będę go, nie będę tego znowu, albo dobra, w sumie pobiorę. Dobra. Yy, teraz wchodzimy tu, klikamy, a nie, nie klikamy. Klikamy tak, klikamy wyodrębnij wszystkie, wyodrębnij. Coś pojawia takie coś. Teraz wchodzimy do mm, panelu sterowania. Sprzęt i dźwięk. Tutaj wpisujemy mysz. Klikamy, klikamy wskaźniki. I teraz na przykład klikamy tutaj, przeglądaj. Klikamy. A no tak, zapomniałam o najważniejszej części. Sorry. Teraz tak, trzeba to, co pobraliśmy, czyli tą chromę, oto, trzeba, yy, yy, tak, trzeba dać do... No ja mam dysk C tutaj taki. Jak nie macie tutaj, to musicie tam poszukać gdzieś. I klikamy, klikamy w ten dysk C, klikamy Windows, klikamy cursors, tutaj, tutaj dajemy Chroma. Ja już to mam tutaj ten, więc nie będę. I teraz, teraz wchodzimy tutaj w tą mysz, wskaźniki, przeglądaj. Tutaj jeszcze miałem wejść, na przykład klikam. I teraz jaki chcę, chcemy na ten pierwszy. Załóżmy, że chcę, o, taki. Teraz klikamy zastosuj. I mam taki cursor fajny. No dobra, na ten film to na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć.